Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony ja, Dominator. I gramy ostatni mecz fazy grupowej z Ajaxem Amsterdam, który walczy o wyjście z grupy. Jeżeli z nami wygra, a Porto przegra, to wyjdą oni. Jeżeli Porto wygra, a oni wygrają, to wychodzi Porto. To zależy, ile goli będzie. O. Gramy na ataku z Karimem Benzemą, z Bale'em i z Cristiano Ronaldo. Wow! Ależ cukierkowy strzał. Ja lubię takie dogrania. O, gdzieś tam w to miejsce. To są fajne, tak piłka leci, a oni nabiegają na nią. Bale! Walala. Bale przestrzelił. Często powtórki. Ja je mijam, pokazuję ciekawsze akcje, ponieważ już grafikę widzieliście w pewnej krasie. W wcześniejszym, pierwszym odcinku, drugim. Alderweireld, De Jong, Casemiro, Isco, Benzema, Gareth Bale, ale Van der Horn ładnie to zrobił. De Jong w środku pola się kiwa z wody. Bozian, ale Varane, no i nie przejął. Sana. Pepe na prawej skrzydle, ciekawie. Skład mi się automatycznie wybrał, nie wiem czemu. Nieważne, jest fajny. Inny. Varane, Isco, Casemiro, zastaw się. Dobry jest koleś, ziomek ma zajebiste odbiory. Fajnie będzie taki w FIFA, ale w FIFA według mnie będzie niego straszne, strasznie drewno. Ale tu jest fajny w PESie. Bo tu nie odgrywa szybkość roli. Tylko obrót, przyjęcie. Wow, jakie zagranie. Eriksen, Eriksen! Ramos, odbij to! Fuck! Fuck, fuck, fuck. Ramos przecież dałem, bo to nie FIFA. W FIFA atak, a tu się z detak wykupuje w takiej sytuacji. On kurwa to przyjmował. Za chuj. Ale już ładna akcja Ajaxu, dobra. Niechnijmy. Vermeer się cieszy, ale posmakujecie jeszcze piłki w waszej siatce. De Jong pięknie zagrywa, Erikson ucieka w Eliczkę. Erikson biegnie. Wyrobił naszych obrońców, uderza. Varane ładnie zablokował piłkę. Ramos zamiast wybić z przewrotki nabija Eriksena i tracimy gola. Piękna bramka, piękna akcja. Varane się spisał, Ramos zepsuł i my dajemy Gareth Bale.
Ronaldo. Isco. Bale. Pepe. Casemiro. Modric. Ronaldo. Ronaldo ładnie się zostawia. Ronaldo traci. Blind. Underville. Shun. Casemiro ciśnie ziomka. The Ajax gra lepiej, ponieważ ma presję. Musi wygrać. I to widzę po nich, że oni się lepiej grają, ale Albiol pięknie. Iker. Wybicie piłki dalekie. Modric strata. Blind. O nie, znowu. Eriksen. Albiol pięknie. Bozian. Oj, Ramos, Ramos. Rafael Varane zagrywa na skrzydło do Casemiro, ale został zahaczony i nie był w stanie. Gdzie symuluje? Czyściusieńko było. Sana. I pięknie Iker Casillas. Było bardzo blisko, ale Iker spisał się jak należy. Benzema wbija. Luka Modric. Gdzie wybiegacie? Ziomki na kontr. Bale. Pięknie zagranie. Cristiano Ronaldo Vermeera. Krystyna zepsuł. Holender. CR7 się nie spisał. Tym razem nie pokazał swojej całej okazałości swoich strzałów. Ale dogrywa Vermeer pięknie. Widać, że mają lepszych zawodników, lepszego bramkarza. Widać po ich grze, że mają presję, że chcą wygrać. To mnie się podoba bardzo. Isco. Benzema, musiałeś to przyhaczyć. W ogóle gramy strasznie defensywnie, czteroma środkowymi obrońcami. Isco! Vermeer. De Jong. I koniec pierwszej połowy. Ajax Amsterdam wygrywa z Realem Madryt 1-0. Oni, jeżeli wygrają, mają szansę na wyjście. Jeżeli nie, nie wyszli z grupy. Oni mają presję, mają kibiców, a my mamy pewne wyjście, więc my możemy sobie przegrać nawet 100-0. Tak wyjdziemy z pierwszego miejsca. I właśnie ten spokój jest nam I'm so sorry. Bardzo was przepraszam, ale ktoś mnie zawołał. Musiałem iść. A nie zapisałem przed tym meczu, więc nie będę nagrywał od nowa. Tak, to jest mało ważny mecz. Pewnie wiele z was nie będzie go oglądać, ale zmęczyłem się.
Więc kontynuujemy komentowanie. Modric pięknie, ale Van der Horn znakomicie się ustawił. Sana, Bozian. Wcale tak topornie się nie gra. Ładnie się przyjmuje, obraca, a mnie się tam przyzwyczaiłem się. Tym dłużej gram, tym bardziej jestem przekonany do tej gry. A niektórzy właśnie pierwsze wrażenie czasami to jest tak... I Gareth Bale! Bale! Aj, chciałem ładnie! Varane, znakomite, znakomita skocznia, znakomite główki. Modric. Jak Bale chciał ładnie przełożyć piętką, ładnie, ładnie Bale. Benzema, Dervier. Strata, przeciwnik utrzymuje się przy piłce, zagrywa do środka. Ajax rozgrywa pozycyjny atak. De Jong chciał na dobieg do Boziana, ale nie był w stanie do tego dojść. Zostałem faulowany, rzadko fauluję, ponieważ... O, a mnie zahaczył. Ponieważ tu faule są bardzo fajne. Tak. Muszę tak idealnie dograć do Benzemy, o. Ej, za lekko. Mogłem troszeczkę wyżej. Eriksen, dobry gracz. Też wam wspominałem. Został przetransferowany do Ligi Angielskiej. Wow. Co się stało? Spalony? Zmiana? Faul? Nie wiem. Ronaldo. Raczej Benzema zagrywa za mocno i out dla wrogów, dla przeciwników. Bo... nie wiem. Van der Horn, Waldman, Blind. Isco napiera, Isco, ostry pressing, Isco, Isco, bierz ziomka, kurde. Ale to jest właśnie panowanie nad piłką tak bez sprintu. Czujesz się, obracasz, o. Prowadzisz ją przy sobie, o. Tego w FIFA nie ma. To on tylko przyjmuje, to robi taki zamach. Bo on chce sobie ją wypuścić, tak jak... Benzema! Fucking shit. Ładnie Bale zagrywa z lewej nogi. Karim Benzema dobiega na 16 metrów. I minimalnie chybi. Ależ Benzema to zepsułeś. Jestem z tego powodu bardzo smutny. Varane. Blind. Shun. Alden An nie stracił. Przeciwnicy stracili. Modric. Luka Modric ma...
Złamał do środka. Benzema. Obrócił się w polu karnym, uderza rykoszet! Górna siatka. Mamy corner. Wykonawcą będzie tym razem Gareth Bale. Już się nauczyłem ustawiać ładnie. Benzema! Srasrema. A, jaki trik mi wyszedł. Bozian, ale Bozian. Albiol czemuś nie wyszedł. Borichard, Boriktor, kontratak! I... Och, Casillas już w 90 minucie strzeliliby nam znowu gola, ale Casillas znakomicie broni. Pięknie, pięknie. On broni w PESie, ponieważ jest dobry. Jakby był Lopez lepszy, to bym puścił Lopeza na bramkę, ale żeby zdobyć La Decimę, to trzeba mieć dobrego bramkarza. W prawdziwym świecie ja jestem za Lopezem. To będę mówił w kolejnym meczu. I tak, FC Porto wygrało z lepszym bilansem goli, przechodzą dalej, my z pierwszego miejsca. A czekam na losowanie. To mnie ciekawi. Nie pokazuję tych, bo mi prawa autorskie. Więc tak. Paris Saint-Germain gra z Manchesterem Blue, czyli z Manchesterem City, Legia Warszawa z FC Barceloną. A my z Anderlechtem raz, a Porto gra z Manchesterem United, Benfica gra z Schalke, Panathinaikos gra z Atletico, CSKA Moskwa gra z Bayernem Monachium, Olympique Marsylia gra z Napoli, więc tu się z wami pożegnam. W kolejnym meczu zaczynam fazę pucharową, czyli pierwszy mecz w fazie pucharowej w kolejnym odcinku. Bardzo was zapraszam. Nie zapomnijcie dać łapki, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie mnie na fejsie. W takim razie żegnam się z wami. Bye bye.